Dzień dobry Państwu, nazywam się Mariusz Marszałkowski, a to spięcie BiznesAlert.pl. Ze mną jest Wojciech Jakóbik i dzisiaj porozmawiamy o reaktorach SMR i ostatniej decyzji amerykańskiej Komisji do Spraw Rozwoju Energetyki Jądrowej, która udzieliła certyfikacji jednemu z reaktorów SMR w Ameryce. Zapraszamy. Wojtku, ostatnio byliśmy świadkami decyzji amerykańskiej Komisji Rozwoju Energetyki Jądrowej dotyczącej udzielenia certyfikacji jednemu z reaktorów tak zwanych SMR, czyli małych reaktorów modularnych. Te reaktory mają w przyszłości pojawić się również w Polsce, natomiast certyfikacja nie dotyczy tego reaktora, który ma się pojawić w Polsce. Powiedz coś więcej o samej certyfikacji i co dokładnie otrzymało zgodę amerykańskich regulatorów.
Okej, zacznijmy od tego, że SMR to małe reaktory modułowe, czyli ten mały atom, który stał się popularny w ostatnich miesiącach w debacie publicznej, także w Polsce.
Przynajmniej na papierze.
Na papierze informacje prasowe są też w internecie. Bardzo dużo dyskusji jest o małych reaktorach jądrowych, tak jak kiedyś o gazie łupkowym też bardzo dużo było. Ale jednak tutaj, jak w każdej legendzie, jest ziarenko prawdy i te małe reaktory jądrowe mają potencjał, z tym, że na razie nie jest on jeszcze wykorzystany właśnie przez to, że są różne technologie na rynku i one czekają na certyfikację. Certyfikacja to jest takie zielone światło od odpowiedniego regulatora, w tym przypadku amerykańskiej komisji, która dopuszcza technologię właśnie patrząc na bezpieczeństwo i tak dalej. I to zielone światło pozwala już wyjść na rynek z daną technologią. No i świat obiegła w styczniu wieść o tym, że firma amerykańska NuScale, która rozmawia z polskim KGHM-em o budowie takich reaktorów, dostała certyfikację na reaktor 50 megawatów. No i świetnie, bo jest to dobra wiadomość, że ta firma amerykańska nie jest po prostu startupem z garażu, który chce zarobić w Polsce trochę pieniędzy na tych właśnie informacjach prasowych.
No niektóre startupy z garażu, no to dzisiaj są największymi firmami.
Tak, i tak może być z NuScale'em, jeśli ich startupowa technologia będzie miała sukcesy w Ameryce i w Europie i dostali tę certyfikację właśnie na reaktor 50 MW, to dobrze, tylko że z KGHM-em rozmawiają o innym reaktorze 77 MW, który też będzie musiał dostać taką certyfikację, więc krok naprzód, ale jeszcze nie przełom.
No właśnie, a co to oznacza dla KGHM-u? Czy to już oznacza, że rzeczywiście te SMR-y pojawią się według planów do końca obecnej dekady? Czy to przyspiesza ten proces, czy jeszcze jesteśmy na początku drogi? Jak myślisz, jak to będzie postępowało w rozwoju tej technologii?
No właśnie to jest taka jaskółka zmian, która potwierdza, że SMR-y faktycznie mogą się pojawić na rynku, bo komisja amerykańska stwierdziła, że ta technologia może być bezpiecznie rozwijana, a zatem jeśli reaktor 50 MW będzie bezpieczny i będzie mógł powstawać na początku w Stanach Zjednoczonych, to być może także ten 77 MW, na który liczy KGHM, dostanie taką zgodę, najpierw w USA, potem przecież też u nas będzie musiał zostać certyfikowany, więc czasu jest mało. Jeżeli byśmy chcieli mieć na rynku te SMR-y w Polsce w 29 roku, no to jest tylko 7 lat. Sama budowa jest dużo krótsza, ale ten proces dochodzenia do zielonego światła już na budowę jeszcze może trochę potrwać, więc może się uda w 29 roku, ale też może być tak, że nie i że na przykład SMR-y wejdą później, w drugiej połowie lat 30. Takie są teraz też głosy w dyskusji jądrowej za kulisami, bo nikt tego otwarcie nie powie, a sama technologia mogłaby się przydać KGHM-owi, ponieważ ta firma jest wielkim konsumentem energii elektrycznej. A zatem bardzo ważny element kosztów działalności KGHM-u to jest cena energii. Jak każda firma w Europie ma teraz problemy z konkurencyjnością, bo ma drogą energię. A skoro KGHM działa sobie w Chinach, działa sobie w Ameryce, jest przedsięwzięciem globalnym, no i te koszty obniżają jego konkurencyjność znowu na arenie globalnej, więc z tego powodu taki mały reaktor jądrowy, który pozwala brać energię u siebie po prostu na placu bez żadnych pośredników po najniższej możliwej cenie, to jest dobra opcja. Druga przyczyna zainteresowania KGHM-u tymi SMR-ami to jest polityka klimatyczna. No bo wiemy i tutaj w spięciu milion razy o tym rozmawialiśmy, że atom pozwala stabilizować źródła odnawialne na poziomie krajowego systemu elektroenergetycznego, ten duży, ale ten mały daje zeroemisyjną energię, czyli jak ktoś, jakiś klient KGHM-u powie, że on chce zieloną mieć, bo mu śmierdzi mieć niezielona, która jest wytwarzana przy pomocy energii na przykład z elektrowni węglowych, no to KGHM pokaże kwit, że ma zieloną energię. I tak jak różne firmy popularne meblarskie czy inne, on też będzie mógł mówić, że jest zielony. A to jest bardzo ważne w naszej części świata, w świecie zachodnim, gdzie konsument też już patrzy coraz bardziej też na to, skąd się bierze produkcja, patrzy na towar na różne sposoby, tak jak na przykład zaczęliśmy patrzeć na skład żywienia, no to patrzymy też na skład pochodzenia energii. Oczywiście kryzys energetyczny to utrudni, ale KGHM musi planować na lata naprzód, w końcu już w 29, miejmy nadzieję, będzie po kryzysie energetycznym, więc jeśli to wypali w USA, to może wypalić w Europie, może potem w naszym kombinacie, którym jest KGHM, też wypalić, no i ta firma będzie mogła funkcjonować pomimo coraz ostrzejszej polityki klimatycznej i coraz większej konkurencji na rynku z Azji czy Stanów Zjednoczonych.
No właśnie, trzymamy kciuki za to, żeby SMR-y i od NuScale'a, i od GE Hitachi, i wszystkich w zasadzie firm, i Rolls-Royce'a, żeby wszystkie rozwijały się.
Wszystkie. Niech wszystkie się udają. I tak. A może jakiś polski SMR będzie?
A może będzie jakiś Dokładnie, mamy przecież taki quasi SMR w Świerku, także może Maria, tak.
Nasz narodowy SMR. No właśnie. Maria, reaktor Maria trzyma się mocno.
Dokładnie, więc pozdrawiamy wszystkie SMR-y, Marię również, wszystkie Marie i zapraszamy do kolejnego spięcia BiznesAlert.pl.
I reaktor Marię też.
Ze mną był Wojciech Jakóbik, ja nazywam się Mariusz Marszałkowski i miałem okazję poprowadzić ten odcinek spięcia BiznesAlert.pl.
Już za tydzień.
Do zobaczenia.
Do usłyszenia i do zobaczenia.